Witam Was, ja jestem DragonPlayGame i oto witam Was w pierwszym gameplayu z gry Ballance. Tą grę polecił mi mój kolega A-Day GamePlay. No i postanowiłem, że sobie ją zakupię. Gra jest dosyć stara, ale to nic chyba nie znaczy, bo jest bardzo fajną gierką. Steruje się kulką i przechodzi się levele. Dzisiaj zaczniemy od levela pierwszego i tych moich gameplay razem będzie w sumie 12, tyle ile jest tyle ile jest w tych leveli. Czyli jeden level tam się równa jeden gameplay. No to to jest taki pierwszy gameplay. No i zaczynamy z levelem pierwszym. Klikamy sobie start. Jak widzicie, tu przeszedłem te trzy levele, żeby tak zobaczyć, o co chodzi. I wiem już, że tam jest kilka rozwiązań na przejście tam jakiegoś tam levelu, ale na początku dzisiaj level pierwszy. <clears throat> Musimy chwilę poczekać. Level pierwszy jest nawet dosyć prosty. To jest takie wprowadzenie do gry. O, no i zaczynamy. To tak. Muszę wam powiedzieć kilka tam zasad tej gry. Są trzy rodzaje tych kul. <clears throat> Pierwszy rodzaj jest taki, ja mówię na to kula z desek. Nie wiem tak tam jak ona się nazywa, ale widzicie, że ma coś takiego jakby takie deski. Drugim rodzajem kul jest kula z papieru. I trzeci rodzaj kuli to jest kula bardzo ciężka, czyli ja na nią mówię, o, tu będzie, zaraz wam coś pokażę. Tu jest tak jakby zmieniacz kul, jesteśmy teraz, mamy tą kulę ciężką. Kula ciężka jest o tyle, że jest bardzo silna, ale bardzo wolno się nią steruje. O, zmieniamy kulę. Okej. Każda kula jest w jakiś tam sposób dobra, ale o tym to się przekonacie w tych późniejszych levelach, bo tu w pierwszym nie ma nic takiego, wiecie. O, tu mamy kule papierowe, musimy je wrzucić chyba tutaj. W lewym dolnym rogu znajdują się punkciki. I one ubywają. Mamy teraz 839 i tak cały czas co sekundę, no. Dobra, tego chyba już nie trzeba, bo się tego nie wyciągnie. Tu weźmy punkciki.
I cały czas one tam ubywają. No i na koniec jest takie podsumowanie, ile punktów tam nam zostanie. Zobaczymy, zmierzymy się z innymi graczami, zobaczymy, czy będziemy lepsi od nich, czy może raczej nie. Dobra, gdzie tutaj teraz? O, tutaj mamy zapis. Gdy się zabijemy, to od tego momentu się zacznie nasza gra. Myślę, że tam w pierwszym levelu się raczej nie zabije, bo jest dosyć prosty. Te późniejsze są dosyć trudne, bo jest kilka rozwiązań na przejście. W tym jest tylko jedno. A jeszcze tam w prawym dolnym rogu znajdują się życia. Teraz mamy tych żyć 4, ale one tam, gdy się zabijemy, ubywają, a gdy coś tam zbierzemy, to one się tam odradzają. To zależy, co zbierzemy. O. Aj, utknąłem. Nie. Dobra. O. O, punkciki, fajnie. Mam już 2000 punktów. Spoko. No, teraz już 2000. O, i właśnie to chyba to, co teraz zbieraliśmy, to tam dodaje życia, bo widzicie, mamy już 5 żyć. Przedtem mieliśmy 4. O, kolejny zapis. Więc polecam wam tą grę. Oj, tu są ciężkie te kule. Czekajcie, bo chcę wziąć sobie punkcik. Okej. Polecam wam tą gierkę. O, nie spadłem. Ale nic się nie stało, bo tu mamy zapis. Zaczniemy od nowa. Znaczy nie od nowa, tylko od tego miejsca, gdzie się zapisała nam gra. Polecam wam tą grę, bo jest bardzo relaksująca i też trochę zręcznościowa. Więc dosyć fajna. Tutaj, co tu trzeba zrobić? Aha, już chyba wiem, musimy przesunąć te, że tak powiem, dźwignię. Aj, jeszcze trochę, żeby tu nam przejście przeszło, żebyśmy mogli przejść dalej. Okej, już chyba możemy przejść. Wow, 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 prawie spadłem. No nie. Muszę jeszcze raz tu wejść. W tej grze normalnie się steruje klawiszami, znaczy strzałkami klawiatury. Tak standardowo. Można oczywiście tam sobie zmienić na jakieś inne klawisze w opcjach. Fajna jest dosyć muzyczka, ale ja ją wyłączyłem, bo jest dosyć głośna, nawet jeżeli tam na 10% ją włączę, to jest dosyć głośna, dlatego nie chcę, żeby mnie zagłuszała. 2500, 2600 punktów. 2700. O, i życie kolejne.
Ło, no kurczę, coś mi się zacięło i spadłem, nie no. W takim momencie już byłem na górze. Ech. Ale co tam, nic się nie stało. Tam chyba na górze będzie koniec poziomu. Nie wiem tak dokładnie. Są piłeczki. O, już widzę koniec poziomu. Zaraz do tego. To jest właśnie ta kula papierowa. Tu chyba w tym pierwszym levelu jej nie ma. Ta kula papierowa będzie w następnych. Tutaj są tylko te dwa rodzaje. O, jest! Dobra, spoko. Przeszliśmy pierwszy level. Tutaj mamy tak jakby latający dywan, który tam podnoszą jakieś te kółeczka. Teraz punkciki. Zobaczymy, którzy jesteśmy w tej tabeli. Życia też nam się chyba podliczają. Nie, nie wiem, jak to jest. Dobra, nie wiem, jak się nazwiemy, może Play Game. Albo GamePlay. GamePlay, okej. Zajęliśmy miejsce drugie, nieźle. Ile mamy punktów? 3051, czy to jest dziewiątka? Nie, 3051 punktów. No i okej. No i to się tak przechodzi poziom po poziomie, aż do poziomu 12. O, aż do 12. Dobra. No i ten nasz pierwszy gameplay dobiega końca. Napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba, ta gra, podoba wam się, jak gram, bo tych gameplayów będzie tam 12. Dobra, to pora się już pożegnać. Do zobaczenia w kolejnym gameplayu z gry Ballance. Pozdrawiam wszystkich moich widzów i do zobaczenia.